Trzeba. Tak i jak idą do kamery, ja nie mogę gdzieś.
No bo one myślą, że będziesz im dawał jeść.
E, fajnie, fajnie się ten pokazały.
A tam są takie jeszcze dwie w tym, w tym, w tym, w tym garnuszku.
Tak? A te glonojady, tak?
No. No a tu masz ma młode, o.
Do których lamp?
Lampkę.
Zaraz ci popatrzę, czekaj.
Trzeba by mi było tu popatrzeć do tego, no. Bo tam chyba się poluzowały te przewody i kurwa gaśnie ręce.
No. Już popatrzymy, czekaj. Jeszcze pokręcę tych, te rybki trochę.
Ten
Ruchli, ruchliwe.
może, może mają, będą mieć młode, to stamtąd wyjdą tak, takie malutkie.
O, one też, tak? A no tak, słuchaj, no to jak jest para, no to wiadomo, że będą mieć młode.
One ikry mają. Tylko że jakby miały, to ja na drugi raz położę tam nie to, to wyjmę,
Siedmiomiesięczny chłopczyk z urazem głowy trafił do szpitala.
No, no.
to, tylko włożę słoik, żeby było przeźroczyste, żeby...
A żeby widać właśnie, no ale ty mówisz, że one się boją tak w tym, nie? Że nie chcą się ten rozmnażać.
No nie wiem właśnie, czy by ten...
Trzeba spróbować, nie?
Spotkałem się z ludźmi, którzy poczuli się w ten sposób oszukani i zdecydowali się na zawiadomienie do
Ale fajne, no. Fajnie napierdzielają.
O kurwa, w Bochni.
prokuratury. To jest jakiś chochołowaniec. Fundacja, która działa osiem lat, nagle jest pozywana za to, że pomaga.
W Bochni się jebią.
Promotorzy, którzy byli nam bliscy, bo uczyli nas prawie przez trzy lata, nagle no, znikają.
O jest, wyszła, wyszedł ten glonojad.
Studenci na lodzie. Uczelnia likwiduje kierunek.
Ty, bo...
Co?
Kurwa, dwie dziewczyny takie młode się otruły.
Dzień dobry, Paweł Chowaniec, witam Państwa i zapraszam na kronikę.
Tak? Ja nie mogę.
Także na żywo w internecie i na urządzeniach mobilnych poprzez aplikację T V P Stream.
Ale fajne te rybki, ja nie mogę, no.
Siedmiu